Gienia, Gienia, budź się, zmiana dyżuru.
Co? Ojejku, rany boskie. Basiuniu, ty, ty wiesz, co mi się właśnie śniło? Ojejku, no, nie uwierzysz, no. No, padniesz, jak ci powiem. Normalnie. Słuchaj, śniło mi się, może jaki koszmar, śniło mi się, że Karinkę porwali. A? Widzisz, jak cię zatkało? No, tak, to straszne, no naprawdę. A nie mówiłam, że padniesz? Oj, o matko.
A, rączki całuję. Ojej, jaka drżąca.
Oj, straszna, straszna rzecz.
Czyżby coś się stało? Siostra nie ma dla mnie kanapki.
Śniło mi się, że Karinkę porwali.
Kto?
Taki jeden ciemnawy, z wąsikiem taki. I może grozić potworne niebezpieczeństwo.
Ładna pogoda.
Gienia, co ty jesteś zawsze taka podniecona, jak rozmawiasz z tym Kraśnikiem? Co się dzieje?
Słuchaj, śniło mi się, że Karinkę porwali.
Ja nie pytam o Karinkę, tylko o tego Kraśnika.
No ja ci mówię o nieszczęściu Karinka, a, a ten mnie tu przesłuchuje. Jak ten połc już piłak, no. No piłujesz i piłujesz, no. Lepiej idź poszukaj Karinki. Jak się dowie, jak mi się śniła, to po prostu padnie ze strachu. No, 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 no co tak stoisz, jak ten słupek rtęci? No, no znajdź Karinkę, no. Czesław, Boże kochany.
Y, przepraszam, y, czy doktor miał wczoraj y, dyżur z Karinką? O Boże święty! To, to, co się koledze stało?
A co? Źle wyglądam.
Miał kolega jakiś wypadek.
Stała się rzecz straszna.
Porwali pana?
Jakby kolega przy tym był. Porwano mnie, a następnie torturowano mnie nieludzko.
Może sobie kolega przypomni to miejsce, gdzie kolegę tak nieludzko potraktowali.
To było w Kolorowej, w barze na, na dole.
A twarze? Twarze tych, co pana porwali, potrafił pan przypomnieć sobie, narysować może?
Raczej nie. Bardzo słabo rysuję. A może kolega mi pomoże? Umie kolega rysować?
Jako tako.
A twarz killera narysował mi?
Killera?
No. No miałem opisać tego, co mnie torturował.
Karinka wczoraj miała mieć dyżur, a jej nie było. Wyciągnąłem to od doktora Wstrząsa, który z nią dyżurował. Znaczy bez niej. A, a poza tym mojej Gieni przyśniło się, że Karinkę porwali, a jej snów nie można lekceważyć.
Trzeba będzie przeprowadzić śledztwo.
Kapitalny pomysł.
Basen? Zaprzestańcie sprzątać. Wycierać kurze na mokro czy sucho. To rozkaz, jasne?
I, i to w toalecie nie odświeżyć?
W żadnym wypadku. Moglibyście zatrzeć ślady, zlikwidować linie papilarne.
To, to, to znaczy, że mam wolne?
Co? Yy, tak.
I mogę opuścić szpital?
Znaczy, to byłoby wskazane.
No to kapitalne.
Aha! Zawołajcie killera.
Też w tej sprawie?
Tak.
Tak jest. Dostałem urlop.
Matko Boska, jak tu w oczach pustoszeje. Dopiero Karinkę porwali, teraz pan Czesław nas opuszcza.
A, ale a propos, a może ordynator normalnie cię wyrzucił, a, a ten się cieszy.
Nie, opuszczam szpital, żeby nie zacierać odcisków palców. Kidler to samo.
Kidler też opuszcza, żeby nie zacierać?
Tak. A gdzie on jest?
W, w, w wucecie.
Niedobrze. Może właśnie w tym momencie zaciera w pomieszczeniu odciski palców.
Ależ nie! On zaciera na posadzce ślady po obuwiu.